No już, już. Witaj, maleńka.
Ciri! Ciri! Córeczko, ależ ty wypiękniałaś.
Nie stójmy tak. Chodźcie przywitać się z innymi.
Nic się nie zmieniliście. Wszyscy. Takich was zapamiętałam.
Co?
Siostrzyczko!
Są już wszyscy, których poprosiłeś o pomoc. A Wallach wypoczywa w wieży, nadal z nim źle. Nie stójmy tu. Chodźcie do środka.
Dobrze was znów widzieć. Cieszę się, że jesteś, Triss.
Podziękuj Yennefer. To ona mnie zaprosiła.
Później będzie czas na rozmowę. Teraz chodźmy się naradzić.
Jen, znasz dziki gon jak nikt inny. Wiesz coś o magii, którą się posługują? Nawigatorzy potrafią otwierać portale, które można kontrować magią lub dwimerytem. Wykorzystują też zimno pochodzące z pustki, przez którą podróżują.
Dobrze cię widzieć.
Dziękuję, że przybyliście.
Jest nas mało.
Mielibyśmy przepuścić taką okazję?
Ciężka walka.
Niedoczekanie.
Znalazłeś ją.
Przywiozłeś ze sobą warsztat.
Pomyślałem sobie, że przed bitwą trzeba będzie naostrzyć miecze i wyklepać pancerze.
Dobry pomysł. Dzięki, Zoltan.
Prócz tego zamierzam przygotować moją specjalność. Mahakamski koktajl. Bardzo wybuchowy i bardzo przydatny podczas oblężeń.
Czy mógłbyś coś dla mnie wykonać?
Jasne, pod warunkiem, że masz schemat.
Porozmawiamy później.
Mam nadzieję, że ten gaz zadziała.
Cholera.
Ona jest jedną z nas, Geralt.
Nawet przed walką ze smokiem tak się nie denerwowałem.
Nie pozwolimy jej zabrać!
Już raz ich pokonałeś. Wiem, że znów ci się uda.
Jakieś postępy?
Prędzej zostanę hierarchą Novigradu, niż ta machina wystrzeli.
Eskel.
Witaj, wilku.
Tak, wilku? Jesteś.
Dziękuję, że przybyliście.
Nie ma za co. Przy okazji chyba zapomniałeś mnie zaprosić.
Lepiej się nie tłumacz, Geralt. Po drodze wyładowała się na mnie i już jej trochę przeszło. Będzie nas tak mało?
Nie liczy się ilość, ale jakość.
Wiedźmińskie podejście. Sprawdza się w czasie polowania na potwory, ale nie podczas bitwy. Mam nadzieję, że wiesz, co robisz.
Rozejrzyjmy się tu trochę, muszę poznać to miejsce.
Łokieć wyżej.
Jest na dobrej wysokości.
Gdy zwalniasz cięciwę, zawsze
Popuść.
Zbierz wszystkich. Zaczynamy naradę. Dziękuję, że jesteście. Niebawem zjawi się tutaj dziki gon. Przyjdą zabrać Ciri, a my ich powstrzymamy.
Skąd pewność, że gon się zjawi?
Zawsze wiedzą, gdzie się teleportowałam i błyskawicznie przenoszą się z miejsca na miejsce.
Więc jaki jest plan?
Eredin, król Gonu, jest pewny siebie i będzie chciał nas pokonać samym impetem uderzenia. Jeśli przejmiemy inicjatywę, to pokrzyżujemy jego plany.
Stworzę nad twierdzą magiczną kopułę. Rozproszę ich szyki i zmuszę do lądowania w lesie.
Jeśli rozproszą się w lesie, moglibyśmy zapolować na małe grupki.
No to mamy pierwszego ochotnika do wypadu. Ja jestem drugi.
Gon będzie próbował przedostać się w obręb murów przez portale nawigatorów. Na ten rodzaj magii nic nie poradzę, więc podczas wyprawy do lasu musicie znaleźć i pozamykać jak najwięcej przejść.
Lambert zrobi dla nas pociski z dwimerytem. Pamiętasz jeszcze formułę?
Jasne.
Świetnie. Znak Yrden też powinien zadziałać. Dodatkowo dam wam amulety. Kiedy je przełamiecie, staniecie się niewidzialni, przynajmniej dopóki nie zaczniecie wykonywać gwałtownych ruchów. Pamiętajcie, że w czasie walki wróg będzie was widział. Prócz tego będzie można was wywęszyć lub usłyszeć. Więc jeśli natraficie na duży oddział, nie atakujcie. Dajcie znak Triss i otrzymacie wsparcie.
Będę wypatrywała sygnałów. Gdy dacie mi znak, spuszczę na las deszcz ognia.
Pamiętajcie, że w tym wszystkim najważniejsza jest Ciri. To ją chce dostać Gon i musimy jej bronić za wszelką cenę.
Co mam robić?
Zostaniesz w twierdzy. Gdyby przedarli się do środka, wszyscy przyjdą ci z pomocą.
Nie ma mowy. Potrafię o siebie zadbać.
Nikt w to nie wątpi. Ale pamiętasz, co jest najważniejsze podczas polowania na potwora?
Wyczekiwanie na dogodną okazję.
Po naradzie dam ci amulet. Jeśli go użyjesz, w miejsce, w którym stoisz, spadnie kula ognia. To tak na wszelki wypadek.
Pamiętajcie, jest nas mało i musimy sobie wzajemnie pomagać. Jeśli coś pójdzie nie tak, Gon zepchnie nas do defensywy. W takim wypadku będziemy musieli wycofać się pod bramę twierdzy. Wewnętrzny dziedziniec jest ostatnią linią obrony. Jeśli nie zatrzymamy tam wroga, to przegramy. Co jeszcze mamy w zanadrzu?
Skoro zamierzacie zapolować na gon w lesie, to mógłbym przygotować wilcze doły w stylu niebieskich pasów.
Czyli?
Głębokie jak skurwysyn, z dnem najeżonym ciosanymi palami.
Przywiozłem mahakamską mieszankę. Pali się jak cholera i przylepia do wszystkiego. Baryłki można ustawić w wąskim przejściu i podpalić, jeśli zajdzie potrzeba.
A wiecie, że pod nogami macie złoża gazu? Jak przyjdzie co do czego, mógłbym otworzyć szczeliny w gruncie i wywołać eksplozję. Dajcie mi się tylko przygotować.
Możemy wykorzystać laboratorium i warsztat.
Pamiętaj, że mamy ograniczone zasoby i niewiele czasu. Trzeba zdecydować, jakiej broni przede wszystkim potrzebujemy przeciw Gonowi.
Racja. I w warsztacie, i w laboratorium możemy przygotować po jednej rzeczy.
Kto potrzebuje dostępu do laboratorium?
Zacząłem już przyrządzać eliksiry. Chciałbym dokończyć robotę.
Ja mógłbym przygotować więcej wiedźmińskich pułapek, ale będę potrzebował wszystkich sprzętów.
Jest nas mało, więc musimy przygotować jak najwięcej pułapek.
Pomówmy jeszcze o warsztacie. Ech, chciałem naprawić wyłom w murze. Z drugiej strony można by użyć tych narzędzi, żeby odgruzować skład broni.
Odgruzować?
Nie mówiłem ci? Parę lat temu zawalił się strop, a tam są świetne miecze, przydałyby się.
Przydałoby się też zamurować tę wyrwę, bo inaczej oblężenie może się szybko skończyć.
Przede wszystkim musimy załatać wyłom w murze.
Wiele więcej nie zdążymy zrobić. Wszystko ustalone?
Tak, ustalone. Mamy mało czasu, więc bierzmy się do roboty.
Podsumujmy. Yennefer tworzy magiczną barierę i zatrzymuje główne natarcie. Spycha siły nieprzyjaciela do lasu. Lambert i Geralt czekają w lesie. Za pomocą dwimerytu zamykają portale nawigatorów, by jak najmniej wojowników dostało się do środka twierdzy. Triss wypatruje sygnału i urządza piekło. Wszyscy pozostali czekają, aby odeprzeć tych nieprzyjaciół, którzy przedostaną się w obręb murów twierdzy.
Jeśli coś pójdzie nie tak, porzucamy zewnętrzny dziedziniec i cofamy się do twierdzy.
Pamiętajcie, co jest najważniejsze. Ciri nie może dostać się w ręce Eredina. Teraz spójrzcie na plan twierdzy. Porozmawiamy o szczegółach. Mam wrażenie, że przeoczyliśmy coś ważnego.
Nie myśl o tym.
Co udało się przygotować?
Nie mieliśmy dużo czasu, więc niewiele.
Niepotrzebnie narażam was wszystkich.
Za bardzo się martwisz. Głowa do góry, damy radę.
Dzięki za wszystko.
Idę osiodłać konie. Przyjdź, gdy będziesz gotowy wyruszyć do lasu.
Masz chwilę?
Oho, poważna rozmowa.
Wiesz, że nie pozwolę im cię zabrać.
Wiem.
Musisz trzymać się z dala od kłopotów.
Nie traktuj mnie jak dziecko.
Nawet gdy byłaś mała, nie traktowałem cię jak dziecko.
Lubię, gdy się uśmiechasz. Chodź tu. Wszystko będzie dobrze.